Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how, well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Cześć kochani, z tej strony Estera, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj w końcu przychodzę do Was z kolejnym filmikiem z serii Mierzymy. Już nie mogłam się doczekać, kiedy zejdą mi te strupy, bąble i cała ta ospa po prostu już będzie za mną i będę mogła w końcu nagrywać te filmiki. Dawno nie było takiego filmiku, w sumie nie nagrywałam chyba dwa tygodnie albo trzy, trzy chyba, nie wiem, ja w ogóle straciłam rachubę czasu. Nie wiem, jaki jest dzisiaj dzień tygodnia, totalnie <laughs> straciłam rachubę czasu i myślę, że nie tylko ja, dlatego że na tej kwarantannie w ogóle czas płynie jakoś dziwnie. Nawet nie powiem wam w tym momencie, ile już czasu trwa kwarantanna, po prostu dostajesz powoli w głowę. Ale <laughs> na chwilę będę się mogła teraz oderwać i mam nadzieję, że wy również, że z przyjemnością obejrzycie ten filmik. Może znajdziecie coś dla siebie fajnego. Mam tu kilka fajnych ubrań, niektóre już widzę, że będą porażkami i nie wiem, czy z mojej winy, czy wzięłam zły rozmiar, czy co tutaj się zadziało złego. Za chwilę zobaczycie i same ocenicie. Piszcie oczywiście w komentarzach, co sądzicie o poszczególnych ubraniach, które za chwilę będę pokazywać i mierzyć. Jeżeli filmik Wam się podoba, dajcie łapkę w górę, to jest oczywiście dla mnie znak, żeby nagrywać więcej takich filmików z serii Mierzymy. W komentarzach możecie mi też napisać, z jakiego sklepu mam zamówić ubrania. Oczywiście w tym momencie kupowanie stacjonarne odpada. Oczywiście zaczęłam nagrywać, więc kot chce wyjść z pokoju, jak żeby inaczej. I straciłam wątek. E, tak, piszcie w komentarzach, do jak, w jakim sklepie internetowym zrobić zakupy. Stacjonarne teraz z wiadomego powodu odpadają, więc no, pozostają nam jedynie internetowe, ale ich też jest całkiem sporo, też można znaleźć coś fajnego, więc myślę, że damy radę i że takie filmiki nadal będą się u mnie na kanale pojawiały obok takich zwykłych domowych vlogów, których teraz mam zamiar kręcić troszkę więcej. No i dobra, przechodzimy do ubrań. Linki do wszystkich ubrań zostawiam Wam pod spodem. Jeżeli będę miała jakiś kod rabatowy, to również znajdziecie go pod spodem w opisie i tutaj gdzieś też się wyświetli. Nie wiem, czy mam kod, muszę sprawdzić, czy mam. Także zaczynamy. Pierwsza rzecz, którą zamówiłam, to szara koszulka o takim zwykłym, prostym kroju i ja ją sobie wzięłam troszkę większą, to jest rozmiar M, dlatego że chciałam, żeby była właśnie taka oversize'owa. Jakoś ostatnio, wiem, że to powtarzam na różnych <laughs> filmikach, ale po prostu mam teraz fazę na takie troszkę większe, oversize'owe rzeczy i czuję się w nich dobrze. Kolory myślę, że są bardzo fajnie dobrane, wyglądają bardzo fajnie. Ten rysunek też jest całkiem spoko, podoba mi się i ja Wam zdradzę, że ja już ten t-shirt nosiłam. I nawet nosiłam go dzisiaj i teraz zdjęłam yy, tylko po to, żeby go Wam pokazać w filmiku. Ale za chwilę i tak przymierzę i zobaczycie, jak na mnie leży. Uwielbiam tą koszulkę, po prostu ostatnio też mam jakiegoś świra na punkcie szarych koszulek. Mam taką y, Sinsay i cały czas ją noszę, taką z napisem Never Stop.
E, I teraz chyba to będzie taka właśnie moja druga ulubiona. I zobaczcie, ta M K wypada naprawdę taka dość długa i te rękawy są takie dość długie. E, myślę, że nawet S K wyglądałaby dość fajnie. No, ona mi się naprawdę bardzo podoba. Taka wygodna rzecz, wiecie, do chodzenia w domu, koło domu i tak dalej. Kolejna rzecz to bluza, która ma przepiękny krwisto-czerwony kolor, naprawdę cudowny. E, podobają mi się tutaj te napisy love na rękawach. No i tutaj też ma takie troczki, sznureczki identyczne z napisem love. Ona mi się po prostu mega, mega podoba, ale słuchajcie, jestem w ogóle w szoku, dlatego że nie zgadniecie, jaki to jest rozmiar. To jest L-ka. I ona wypada, w sumie tutaj nawet jest X L na metce. <gasps> Tutaj jest X L, ale ja sobie zamówiłam L-kę. E, czy zobaczycie to? Czy złapie mi tu ostrość, czy nie? Tak. Tu jest X L, natomiast na tej metce jest L, ale słuchajcie, to wypada, no to, to jest S-ka taka, regularna S-ka, więc no troszkę szkoda. Ja wiem, że ta bluza będzie na mnie dobra, ale naprawdę miałam nadzieję, że będzie taka duża, oversize'owa, cieplutka. Jeżeli chodzi o materiał, nie jest gruby, yy, czuć, że jest sztuczny, ale tutaj od spodu, znaczy tak, tutaj z wierzchu czuć, że jest sztuczny, nie jest jakiś super ekstra, ale tutaj yy, od spodu jest bardzo milutki misiu i jest naprawdę bardzo przyjemna. No szkoda, że wypada taka mała. Naprawdę chciałam, żeby była taka e, duża, duża, oversize'owa i żebym mogła ją nosić do leginsów. No tak czy inaczej na pewno będę ją nosić, bo mi się podoba, ale szkoda. Szkoda, że mała. No bluza jest super, podoba mi się bardzo i nie mogę odżałować, że jest taka malutka. Wolałabym, żeby była chociaż o ten jeden rozmiar większa, ale wtedy musiałabym zamówić X L, ale na to, żeby zamówić X L, no to już <laughs> sorry, ale nie wpadłam, naprawdę. Nie myślałam, że ona będzie taka malutka. Jest naprawdę bardzo, bardzo lekka i cieplutka, więc, y, będzie idealna na wiosnę, może też lato. Zastanawiam się, czy sobie tutaj nie przyciąć troszkę tych pasków. A może po prostu jak je przeprasuję, to będą, no tak, one wymagają przeprasowania. Pozostawię takie długie. Fajne są, tylko trzeba je wyprasować. I tutaj te rękawy też wyglądają bardzo fajnie. I mega podoba mi się ten kolor, taki krwisto, krwisto, krwisto-czerwono-czerwień. <laughs> Krwisto-czerwień. I teraz słuchajcie, znowu <laughs> dziwna rzecz z rozmiarem. To jest, szczerze mówiąc, ja nie powiem wam w tym momencie, czy to jest koszulka, czy to miała być koszulka, czy to miała być sukienka. Jest to rozmiar L i jak na rozmiar L to to jest, słuchajcie, ogromne.
Yy, I od razu chciałam wam powiedzieć, żebyście mnie nie zrozumieli źle, dlatego że yy, w którymś, właśnie zapomniałam się z tego wytłumaczyć, ale w którymś z poprzednich filmików ja mówiłam, że mm, M K albo L K, że jest duża i ktoś napisał, że jak ja mogę mówić, że są duże rozmiary. Oczywiście, że M K i L K to nie są duże rozmiary i ja nie mam na myśli tego, że to jest jakiś wielki rozmiar i że dziewczyny, które noszą rozmiar M lub L, ja sama noszę M K często, no są jakieś grube, no absolutnie nie to miałam na myśli. Chodzi mi po prostu o to, że coś jak na rozmiar M wypadało bardzo duże. Wiecie, jak na rozmiar taki, a nie inny, a nie, że, że rzecz sama w sobie jest jakaś wielka i ogromna i że jest to duży rozmiar. Absolutnie nie. No, natomiast tutaj jak na L-kę <laughs> wydaje mi się, że to miała być koszulka. Ale słuchajcie, no ja bym tutaj jeszcze z dwa iksy postawiła przed. Naprawdę, no jest to duże i podejrzewam, że będzie mi służyło po prostu jako e, taka wygodna bawełniana koszulka nocna, bo rzecz sama w sobie ma bardzo fajną, klasyczną kolorystykę, paseczki piękne, naprawdę fajny szary melanż i w dotyku też jest bardzo miła. Sprawdźmy, czy to jest bawełna. Myślę, że tak, ale może nie mieć metki. No nie ma metki, ale podejrzewam, że to jest bawełna. No fajna rzecz, tylko zbyt duża. W sumie, w sumie może ja ją dam mojej mamie. Mi się wydaje, że ona będzie dobra na moją mamę. No. Muszę to sprawdzić. Ale za chwilę przymierzę, pokażę się wam w niej, ale tak jak mówię, jak dla mnie to jest sukienka. Nie wiem, co tu poszło nie tak. W sumie to wygląda jak y, sukienka, więc może to jest sukienka. Że nie wiem, muszę... Napiszę wam tutaj pod spodem, żebyście <laughs> widzieli, jeżeli nie chce wam się wchodzić w link. Y, no jest zdecydowanie za duża. Chyba będzie, będzie za ciasna na moją mamę, z tego co widzę. Więc ja chyba po prostu będę ją miała do spania. Będzie taką wygodną koszulką do spania, no bo no co zrobię. <laughs> Myślę, że tak do noszenia na co dzień jako sukienka nie będzie zbyt dobrze wyglądała, bo jest po prostu zbyt duża. Musiałabym ją zwęzić i gdybym ją zwęziła, to chyba byłaby całkiem fajna, ale no nie wiem. No albo, albo gdybym ją po prostu ucięła i zrobiła... Nie, coś mi w niej nie pasuje. Chyba po prostu <laughs> będę w niej spać i tyle. No i tutaj znowu, znowu słuchajcie, kolejna wtopa. Ja nie wiem, co z tymi rozmiarami jest. Także jak, no tak jak widzicie, w tych sklepach chińskich ja zawsze powtarzam, że można znaleźć genialne ubrania za grosze, naprawdę super perełki, ale nie warto zamawiać czegoś, czego nie widziałyście na YouTubie, u, no po prostu u youtuberek, dlatego że po prostu no czasami to się okazuje mega, mega wielką wtopą, rozmiary same widzicie jak wypadają, raz tak, raz tak. Um, no poprzedni mój haul z tego sklepu był zdecydowanie lepszy. No i tutaj zamówiłam sobie koszulkę, taką na ramionczkach z dekoltem typu woda. I ja tutaj chyba się obawiałam, że ona będzie na mnie za mała, ze względu na to, że mam no taki dość spory biust.
I wzięłam je rozmiar L. Mhm, tak, wzięłam rozmiar L. No i ona też jest duża. <laughs> Ja ją zaraz spróbuję założyć albo i nie. Nie, no dobra, założę, ale no ja już widzę, że ona będzie na mnie za duża. <laughs> Zdecydowanie. Szkoda. Nie no, na pewno sugerowałam się rozmiarami na stronie. Na pewno nie brałam czegoś na oko i jak widzicie, no wypada tak jak wypada, nic na to nie poradzimy. No słuchajcie, ta bluzeczka byłaby naprawdę bardzo fajna, <laughs> gdybym wzięła ją w rozmiarze S. Bo jest jak dla mnie zdecydowanie mm, no mega, mega szeroka, słuchajcie, no, no jest tragedia. Jest tragedia. Nie wiem, co ja sobie myślałam, nie wiem, dlaczego wzięłam taką dużą. <laughs> Myślałam, że w biuście S K będzie dla mnie zbyt ciasna, zobaczcie. Ja tu bym prawie że podwójnie weszła. Nie, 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 no szkoda, porażka. Tutaj mam kolejną rzecz i tym razem jest to chyba M K. Zaraz sprawdzimy sobie. Tak, to jest M K. dziewięćdziesiąt pięć procent poliestru i pięć procent spandexu tutaj mamy. I to jest przepiękna bluzeczka z odkrytymi ramionami. Jest cudna, naprawdę jest cudna i mam nadzieję, że będzie na mnie dobra. Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo już na oko widzę, że jest ok i do tego materiał jest, jak widzicie, rozciągliwy, więc mam nadzieję, że będzie na mnie pasowała i że będzie wyglądała tak fajnie jak na modelce na stronie. Wow, wow, wow. <laughs> Słuchajcie, no ta bluzka jest naprawdę przepiękna. Myślałam, że ona w ogóle będzie krótsza, ale nie. I leży po prostu idealnie. Mega mi się podoba. No słuchajcie, coś pięknego. Te rękawy takie mega, mega bufiaste. To jest zdecydowanie najlepsza rzecz z tego filmiku. Podoba mi się totalnie. Jestem zachwycona, <laughs> naprawdę jestem zachwycona. Rzadko coś mi się podoba tak bardzo, ale to jest po prostu coś pięknego. Jest świetna, jest cudowna. Ale oczywiście założyłabym ją do spódnicy, nie do spodni. Chociaż ze spodniami, może nie akurat z tymi, ale też wygląda bardzo fajnie. Ale ja ją widzę z taką obcisłą właśnie, wiecie, spódnicą z ekoskóry. No cudo, cudo, jestem zachwycona. Mega, mega, najlepsza rzecz. Tutaj mam rzecz, słuchajcie, możecie sobie wejść w link do tej strony. To, to jest, słuchajcie, zobaczcie, to jest S K. Także te rozmiary to po prostu wypadają sobie <laughs> totalnie, totalnie różnie. Myślę, że to jest właśnie taka typowa S K. Materiał jest dość gruby, taki naprawdę mięsisty, solidny. Jestem aż troszkę zdziwiona, ale nie wiem, czy ten dekolt będzie wyglądał właśnie tak jak na zdjęciu. Zaraz ją założę i wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że na zdjęciu on był troszkę głębszy. Jak będę montować filmik, to na pewno sobie wejdę i sprawdzę. I nie wiem, czy ona będzie właśnie tak fajnie wyglądała, jak na zdjęciu.
No i ta koszulka, ta bluzka zdecydowanie nie wygląda tak dobrze, jak wyglądała na zdjęciu. Na zdjęciu po prostu był ten dekolt jakiś taki, wiecie, większy. Z tego, no nie chcę teraz wymyślać, bo być może to nieprawda, być może ja sobie <laughs> wkręciłam, także możecie wejść na stronę i zobaczyć. No ale jak widać tutaj on tak, no nie wygląda to zbyt dobrze. Wisi tak jakoś troszkę smętnie. Nie wiem, co mam sądzić o tej bluzce. Włożę ją w spodnie, wtedy będzie wyglądała na pewno lepiej. Nie, no dobra, włożona w spodnie nie wygląda źle, ale coś mi tutaj nie pasuje z tym dekoltem. Jakoś właśnie muszę, muszę jeszcze sobie tak... No tak wygląda źle, bo widać tutaj te wszystkie szwy. Um, no nie. A rękawki całkiem spoko. Za jasno tu mam od tej lampy. Kolejna rzecz to body, które myślę, że będzie wyglądało fajnie, całkiem ładnie, ale ten materiał jest zdecydowanie taki dość sztuczny i cienki, więc nie wiem, czy nie będzie prześwitywać. Rozmiar S i akurat ta rzecz wypada typowo, myślę, że to jest taka typowa S-ka. I mamy tutaj, w ogóle zobaczcie, jakie to jest malutkie. <laughs> Moja szyja by się chyba w to nie zmieściła nawet, więc trzeba będzie nosić to body rozpięte. I o ile ten materiał nie okaże się zbyt prześwitujący, to myślę, że ono będzie wyglądać bardzo ładnie. Ale to jest taka rzecz, którą trzeba oczywiście przymierzyć i dopiero wtedy się przekonamy. No muszę przyznać, że to body jest naprawdę śliczne, z jakąś spódniczką. Niekoniecznie właśnie do tych jeansów jakoś tak fajnie pasuje, ale ze spódniczką myślę, że stworzyłoby naprawdę fajny zestaw, mimo że ten materiał jest rzeczywiście bardzo, bardzo cieniutki, ale nie prześwituje, słuchajcie, i to jest, myślę, że najważniejsze. Rękawki wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Podobają mi się te mankiety takie. Wiecie, że to jest wszystko przezroczyste i tutaj mamy mankiet. No, powiem Wam, że naprawdę mi się to podoba. I możemy sobie tutaj regulować dekolt. Jeżeli nie chcemy mieć zbyt głębokiego, to możemy sobie nawet tutaj, o, wyżej zapiąć. No tak wygląda głupio. Tak nie, ale możemy sobie tutaj ustawić tak, jak chcemy. E, no, fajnie wygląda. Chociaż nie, teraz jak tak patrzę dalej do lustra, jak patrzyłam w podgląd, e, to nie widziałam, że ono prześwituje. Teraz widzę, że prześwituje, ale biały, gładki stanik, e, myślę, że będzie wyglądał ok, albo cielisty i No spoko, spoko. Ta rzecz mi się naprawdę podoba. A, słuchajcie, ale <laughs> żeby nie było tak kolorowo, to to body ma jedną wielką wadę, która dla mnie jest zawsze bardzo problematyczna. Ono nie jest tutaj w kroku rozpinane, tylko jest w całości, zakłada się je tak jak majtki. I to jest naprawdę no masakra. Przy siusianiu gdzieś, nie wiem, gdzieś poza domem. O, masakra. Wiecie, o co chodzi. Strasznie jest to niepraktyczne. Nienawidzę, jak body nie jest rozpinane, więc no niestety, ale myślę, że można sobie jakieś zapięcie dorobić samemu i tyle. Tym bardziej, że materiał jest elastyczny, więc wiecie, dwa guziczki, dziurki i tyle. <laughs> No i już ostatnia rzecz i to jest płaszcz, który ja już sobie oczywiście przymierzyłam, <laughs> no bo nie mogłam się powstrzymać. Pozostałe rzeczy nie mierzyłam. Nosiłam właśnie tylko tą, ten szary t-shirt i ten płaszcz sobie przymierzyłam i jest, słuchajcie, cudowny, naprawdę jest świetny. Nie wiem teraz, ile on kosztował, ale link zostawiam na dole. Rozmiar S. I powiem Wam, że nawet myślę, że lepszy byłby jak dla mnie X S, dlatego że on wypada taki dość spory. E, tylko teraz pytanie, czy ja w ogóle będę miała okazję pochodzić w tym <laughs> płaszczu, czy będę miała okazję go ponosić. E, dlatego, że no teraz mamy mm, tą pandemię nieszczęsną, no i siedzimy w domach po prostu, <laughs> więc myślę, że dopiero na jesień będzie okazja, żeby go ponosić, dlatego że teraz już robi się dość ciepło, w sumie nawet bardzo ciepło. Mm, no nie wiem, ale za chwilkę go przymierzę i wtedy same ocenicie. Powiem Wam, że troszkę brakuje mi tutaj paska przy nim, ale być może go utnę i zrobię y, z tego dołu pasek. Jeszcze zobaczę. Podoba mi się bardzo, uważam, że jest to naprawdę y, bardzo, bardzo udany zakup. Przymierzam. I ja go uwielbiam. O, ale teraz jak go założyłam, to przypomniało mi się, e, znaczy poczułam, <laughs> że zapach ma bardzo nieciekawy i ja na razie postaram się go po prostu wywiesić na dwór i niech on sobie troszkę powisi i może ten zapach mu jakoś tam zejdzie, a jeżeli nie, no to będzie go trzeba albo wyprać, albo oddać do pralni, no nie wiem. Dobra, zapnę go sobie. No zdecydowanie mógłby być węższy, chociaż zauważcie też, że ja teraz mam taką cieniutką bluzkę tylko na sobie. No i niestety znowu ustawiłam tutaj źle lampę i nie widzicie całości. I on prezentuje się tak i naprawdę bardzo mi się podoba, ale wolałabym, żeby miał właśnie pasek, który będzie podkreślał talię. Podejrzewam, że no nie dostanę nigdzie identycznego materiału, ale ponieważ ja jestem osobą niską, mam metr sześćdziesiąt, to stwierdziłam, że on będzie fajnie wyglądał, nawet jeżeli byłby troszkę krótszy i ja po prostu mogłabym sobie tutaj uciąć pasek. I myślę, że najprawdopodobniej właśnie tak zrobię.
No. I wtedy będzie idealny. Z paskiem będzie wyglądał, myślę, że genialnie. Jeszcze powiem Wam tylko, jaki to jest skład. Po zapachu stwierdzam, że pewnie poliester. Ale jak widzicie, wygląda całkiem ok. Naprawdę spoko. Boję się, boję się, co będzie po praniu, no ale nie wiem. No, to jest sto procent poliester. O, ale niby tutaj można go prać w pralce, więc chyba spróbuję. No, zdecydowanie. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli ten filmik Wam się podobał, to pamiętajcie o kciuku w górę i o subskrypcji kanału. Kolejny filmik na moim kanale już jutro lub pojutrze, więc subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby go nie przegapić. A dzisiaj już żegnam się z Wami, buziaki, do zobaczenia, pa pa.